O, Minecraft i Roblox to mój vibe, Bikoloratowice, wjeżdżam na blok. Clicker Simulator to klików sok. Słyszysz? Wchodzę, gram, rządzę. Sprawdź mnie. Bikoloratowice w Minecraft świat leci. Wchodzę na serwer, no i witam dzieci. Buduję mury, kopalnie w dół, creeper eksploduje. Dawaj, nie bądź w szoku. Z netheru glowstone świeci mi jak złoto. Smok na niebie, no to tu jest robota. Crafting table zawsze mam przy sobie. Minecraft życie, każdy to wie o mnie. Minecraft w sercu, Roblox w ręce. Bikoloratowice to moje miejsce. Clicker Simulator. Klikam jak szef. Od zera do legendy, dobrze wiesz. Minecraft w sercu, Roblox w ręce. Bikoloratowice to moje miejsce. Kopię buduję, potem klikam w grze. Minecraft i Roblox, życie w tym jest. Roblox, wbijam Clicker Simulator. Pety jak świecą, to czysty laser. Kolejne levele lecą jak burza. Klik za klikiem, ręka mi się wkurza. W Minecraft bloki, Avro Blocks, kliknięcia, dwa różne światy, tą samą potęgą. Piksele i cyfry, mamy pasję w genach. Bikoloratowice na zawsze w legendach. Yo, Minecraft, moje królestwo. Roblox, klikam jak bestia, tak to jest to. Nether End, serwer ja króluję. A w Minecraft, Roblox, pędzę jak każdy mnie szanuje. Minecraft w sercu, Roblox w ręce, Bikoloratowice to moje misje. Klikam simulator, klikam jak szef. Od zera do legendy, dobrze wiesz. Minecraft w sercu, Roblox w ręce, Bikoloratowice to moje miejsce. Kopię buduję, potem klikam w grze. Minecraft i Roblox, życie w tym jest. Jo, Bikoloratowice w pikselach życie. Minecraft i Roblox to moje ambicje. Klikam, kopię, tworzę, to jest ta gra. Bikoloratowice, legenda trwa.